Jezus Maria! To daje 10 na 10. Dobra, w takim razie oceniam. To było nawet niezłe lądowanie. Pewnie myślicie sobie, czy to anioł spadł z nieba? Skąd przyleciałam? No i od kiedy w ogóle mam skrzydła? Jaki tam anioł? Ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Specjalnie dla was poleciałam do bardzo, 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 bardzo dalekiego miejsca. W tym miejscu dzieją się dziwne rzeczy. Tam zagina się rzeczywistość. Ale spokojnie. Nieustraszona Martyna Zabawa zrobi wszystko, co w jej mocy, żeby dostarczyć wam najlepszą rozrywkę. Jest to jedna z najniebezpieczniejszych i waszych najulubieńszych serii, czyli
中国玩具。
Ale zanim zajmiemy się tymi podróbkami, zapraszam na tour po sklepie. Squish. Zapraszam was na mały obchód. Okej. Glinki, glineczki, slajmiki, bardzo, bardzo fajne. A co te zwierzaki tu? Dobra, ja tego nie będę komentować. Tutaj koleżanki wyglądają, jakby były po naprawdę dobrej, aż za dobrej imprezce. Ledwo żyją chyba i nie wiem, co to za party się w Chińczyku odbywają w nocy, kiedy nie ma klientów, ale chyba nie chcę wiedzieć. O, no proszę, kogo my tutaj mamy? Znajoma koleżanka. A nie, nie, to nie Crystal Flyer, to Aerocraft. Sorry, pomyliłam się. Może kojarzycie ją z mojego filmu. Okej, widzę, że wszystkie lale miały dobry melanż zeszłej nocy. Dobra, zawijam bagietę i lecę. A torby tu chyba też są z chińskiego plastiku, bo już mi pękła. La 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 la, łapki w górę, subskrypcje, zostawiajcie, lecę otwierać to. Okej, co my tutaj mamy? Mnóstwo, mnóstwo śliczności z Chińczyka. Wcale to nie są jakieś podróby.
Wcale!
Słuchajcie, jest to istna uczta dla fanów chińskiego plastiku. Wzięłam wszystkiego po trochu i będziemy oceniać te podróby od 1 do 10.
Ja to chyba jestem 11.
Zacznijmy sobie od najdroższego, a nie, przepraszam, przepraszam, to nie jest najdroższe. Zacznijmy sobie od najdroższego, bo za 29 zł. Ale słuchajcie, w takiej cenie to mamy tutaj prawdziwe dzieło techniki. Zobaczcie, latająca laleczka LOL! Wow! Zanim ją otworzę, przyjrzyjmy się temu niesamowitemu pudełku. Nigdzie nawet nie jest zasugerowane, że to jest coś w stylu LOL, chociaż widzę tutaj ich czcionkę. Ta laleczka no ewidentnie wygląda lolowo. Mówię o tej oczywiście, bo ta to tutaj... Nie wiem, co ona ma z oczami. Czy one będą świecić na czerwono? Zobaczmy tutaj instrukcję. Tu widzę laleczki LOL, a tutaj w ogóle z jakiejś innej serii, to chyba jakaś rzadka. Zobaczcie, jak jej twarz różni się od tych w ogóle, jest dużo mniejsza i nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale to jest Chińczyk, tego nie ogarniesz. Okej, odwróćmy sobie opakowanie i Znowu mamy tutaj coś dziwnego. Tato wygląda przerażająco. Czy jej leci krew z ust? Jakbym trafiła taką laleczkę, to bym chyba bała się trzymać ją w domu, bo wygląda, jakby miała mnie nawiedzać w nocy. Dobra, otwórzmy to dzieło techniki. Nie no, myślę, że LOL Surprise powinno się tutaj zainspirować. Co za niesamowita konstrukcja. Szczerze to już wygląda, jakby było zepsute, więc nie wiem, czy nam tu pyknie. Ale zauważcie, że mogłabym dołączyć tą laleczkę do kolekcji Martyny Zabawy, bo ma różowe włosy, po prostu grzywkę fajnie, fajnie. Trochę jest creepy. A tu co? Jakieś systemy? Uuu. Chyba muszę ją najpierw naładować, więc do tej koleżanki wrócimy zaraz. Dobra, zejdźmy w takim razie do niższej półki cenowej, ale wciąż bardzo drogo jak na Chińczyka. 17 polskich złotych. Mam nadzieję, że to będą dobrze zainwestowane pieniądze. Mamy tutaj słynne laleczki Hairdorables w puszce. Co to będzie, co to będzie? Okej. Ta laleczka jest tak dobrej konstrukcji, że nie może przestać patrzeć się w niebo na ptaki, bo głowa jej zlatuje. Dobrze, to chyba musimy sobie rozłożyć ją na czynniki pierwsze. Sama głowa nie jest najgorsza. Nawet przypomina trochę laleczki Hairdorables. Swoją twarzą, swoimi włosami. Nie jest tak źle tutaj. Nawet, słuchajcie, wymyślna fryzurka. Pomijam fakt obrzydliwych gumeczek takich, wiecie, żółtych, które się używa do, nie wiem, koperku. Ale okej, sama głowa nie jest zła.
Dzięki.
Ale za to ciałko, jak dla mnie jest przerażające. O, ale stoi, dobra, no to punkt tutaj dla ciałka. Ale obczajcie te buty. Nawet moja babcia takich nie nosi. Chyba są troszkę za duże, ale stoi, więc mam teraz mieszane uczucia. Jak ustanie z głową, to daję 10 na 10. Dobra, w takim razie oceniam. Cały czas moja ocena się zmienia, słuchajcie. Najpierw była 1, potem była 3, potem była 8, potem 1 i teraz sama nie wiem, jak to skomentować. Nie mogę dać 1, no bo głowa jest nawet niezła, a samo ciałko stoi, więc za głowę 2 punkty, za stojące ciałko 1,5 to mamy 3,5 punkta dla pani Hairdorables.
Dzięki.
A, przepraszam, przepraszam, jeszcze tutaj nie zapomnijmy o dodatkach, ale jakoś ten dodatek... Dobra, dam 0,25 za niego, czyli mamy 3,75 na 10. Skoro lecimy już cenami, to mamy tutaj coś za 16 zł. Uważam, że to dobra cena jak za tyle przedmiotów, którymi można zrobić tyle śmiesznych dowcipów. Postanowiłam, że mój kanał zmieni się na taki trochę pranksterski jak Marcin Dubiel. Piszcie w komentarzach, czego lubicie i czy chcecie, żebym zrobiła jakiś prank w jego stylu. No, od czegoś trzeba zacząć. Tutaj mam pierdzącą poduszkę. O Boże, rażące prądem mięty. No, tu nie muszę chyba za dużo tłumaczyć. Tu w sumie nie wiem, o co chodzi. No, a tutaj jest pająk. A, Dobre, dobre, bardzo dobre. Dobra, piszcie mi, czy chcecie, żebym użyła tych rzeczy do wkręcenia Pawła Malinowskiego i czy mam to nagrać, czy chcecie taki filmik z głupich pranków? To jest naprawdę bardzo realistyczne. Chociaż Paweł myślę, że podejrzewałby, że to jest jakiś prank, ale moja mama na przykład, może na FaceTime bym zadzwoniła do niej i powiedziała, że mam taki problem. Zadzwoniłabym teraz do kogoś, ale zostawię to na ten mój pranksterski odcinek. Ale bardzo fajne. Na takie coś jest wiele zastosowań. Można wsadzić komuś do buta, nie wiem, położyć na desce klozetowej, cokolwiek. Też zobaczycie na odcinku. Pierdząca poduszka klasyk. Ale nie działa? Halo? Tu zaraz będą odjęte punkty za to. Pierdy nie powinny brzmieć w taki sposób. Tutaj będzie minus za tą poduszkę, bo nie pierdzi, ale kiedyś kupiłam taką pierdzącą poduszkę i podłożyłam ją mojemu tacie, miałam nieprawdopodobną bekę. Dobra, jest też straszny pająk. No, to trzeba sprytnie podłożyć, bo generalnie w miarę widać, że to jest sztuczne, ale jakby komuś pod prysznic wsadzić coś takiego i ja bym się przestraszyła. I coś, czego w ogóle boję się przetestować, czyli guma, która razi prądem. Sama boję się teraz to przetestować, ale chyba muszę, żeby wydać sprawiedliwą ocenę tej zabawce. Nie wierzę, że sama sobie to robię. Boję się. Ratunku. Jezus Maria, myślałam, że tu mnie porazi prądem, a tu wyskakuje obrzydliwy robak. Bardziej się nastawiłam na prąd, więc jestem spokojna. Nawet, nawet taka zabawka, ale nie ma takich gum w sprzedaży, więc nie wiem, czy ktoś by się nabrał. A! Podsumowując, zestaw prankstera oceniam 7 na 10, bo te rzeczy są bardzo fajne. To jest takie, wiecie, pół na pół, a to mega lipa. Zrobiłam trochę małego faila, bo jeśli jedziemy cenami, to powinnam otworzyć jeszcze dwie pozostałe lale niespodzianki, także sorki, sorki, wybaczcie. Dobra, mam nadzieję, że nie trafię powtóreczki. Ale dlaczego ktoś chciał udusić tą lalkę? Proszę, czy może mi ktoś odpowiedzieć na to pytanie? Ale za to ta stoi! A, rozumiem, to pewnie po to, żeby nie odpadła jej głowa. Ale wygląda mega creepy. No dobra, powiedzmy, że tak miał być i zostawię jej ten worek na głowie. Oceniam ją na 5,5, bo nie odpada jej głowa, ale ma ten dziwny worek i dziwne ciałko wciąż. Zobaczcie, jakie koleżanki. Nie no, to wygląda jak z jakiegoś horroru. Okej, błagam, tylko nie powtórka. Wow! Czyżby jakaś Miss Aga tutaj, skejciara nawet, proszę, miejsce na nóżki. Obczajmy, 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 obczajmy. Widzę, że to takie połączenie Martyny Zabawy z Miss Agą. Wow! Nie jest taka zła, w sensie to ciałko ma też z innej beczki, ale fajny fryz. Zdejmę jej ten worek z głowy.
Jak dobrze zaczerpnąć świeżego powietrza.
Dobra, trochę ma pobrudzoną twarz. Zobaczmy, czy stoi. No, elegancko. Coś tutaj się jej powyginało z włosami, nie mogę tego za bardzo naprawić. Outfit też mi się nie za bardzo podoba, ale tak, laleczka stoi.
<clears throat> Laleczka stoi. <clears throat> Laleczka stoi. Nie wiem, dobra, też dam jej 7 na 10. Chociaż trochę przerażają mnie jej oczy. Czy to ty urządziłaś tak swoje koleżanki?
Nie, skąd?
Creepy. Dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj coś za dyszkę. Jakiś sklepik u Grażynki. A co pani ma taką nietęgą minę? Ciekawe, którą z tych czterech sytuacji trafię. Mam nadzieję, że trafi mi się kasjerka. Bang. To wygląda jak butelka dla dzidziusia, z której piję mleko. I co, i co, i co? Dobra, trafiła mi się chyba klientka. Tu wygląda za to jak jakiś Transformers. Mam tu bardzo, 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 bardzo skomplikowaną instrukcję, ale okej, spróbujmy.
5 hours later.
Niesamowite! Udało mi się złożyć konstrukcję. Wygląda to nawet nieźle. Dałabym wysoką notę, tylko że nie wiem teraz, czy ja zgubiłam tą dłoń, czy nie było jej w zestawie. Tak czy siak załóżmy, że ja ją zgubiłam i oceniam ten zestawik 9 na 10. Wszystko się tu ładnie trzyma, ładnie wygląda, nie było to trudne do złożenia. Nie różni się niczym od tego, co było przedstawione na instrukcji, także naprawdę git. Mam tutaj kolejny taki zestawik tematycznie, bo teraz licealiści piszą matury, a tutaj mamy szkolne klimaty. Wow, trafił mi się nauczyciel plastyki, ale super. Kto lubi też plastykę, pisze w komentarzu, jestem ciekawa, ile was jest i jestem ciekawa, czy w ogóle jest plastyka online, jak teraz są lekcje online? To jest dobre pytanie. Zaraz to sobie spokojnie złożę, ale sprawdźmy, co u naszej latającej laleczki. Odłączyłam ją od ładowania, chwilę tam posiedziała, klikam on. Jezus Maria! Okej, działa, poleciała i to bardzo wysoko. Też spadła i ma bardzo creepy oko. Mówię oko, bo tylko jedno jej się świeci. Jestem w szoku, że te śmigła, które wyglądają <laughs> jak jakieś połamane, dały radę. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Fruń, laleczko, fruń hen wysoko. Wow, ale ma śmigło, serio. Jaki system, wow. Naprawdę spoko. Ma rozmach, słuchajcie. Wow! Nie no, serio spoko, za 29 zł? Ale jazda! W górę i w dół! <laughs> Czy uda mi się złapać? Chodź do mnie, laleczko. Chodź do mnie, mam cię! Ej, naprawdę spoko, za 29 zł coś takiego? Jestem pod wrażeniem, serio. Też można takie Crystal Flyers, rękę pod nią podkładać i wtedy, zobaczcie, spada w dół. Nie, nie, moja droga. O nie, zakręciła się na suficie. Chodź, laleczko. Jestem pod wrażeniem, daję, kurczę, słuchajcie, 20 na 10, nie? Albo 100 na 10. Nigdy nie trafiłam niczego lepszego z Chińczyka, a myślałam, że to będzie najgorsza rzecz, a okazała się być najlepsza. Ma taki rozwiew tych śmigieł, że aż Czuję wiatr, zobaczcie, jak powiewają liście. Jestem totalnie w szoku, w ogóle piszcie, co o tym sądzicie.
5 minutes later.
Słuchajcie, ta laleczka zacięła mi się na suficie i nie może przestać kręcić breakdance. Ja totalnie nie mogę jej dosięgnąć, więc po prostu będzie tak się kręcić, aż rozładuje jej się bateria. Ciekawe, jak długo wytrzyma. Whee!
A few moments later.
Ale się za nią nabiegałam, ale udało się, znalazłam długi kijek i ją tam, wiecie, pyknęłam i wpadła prosto w moje ręce, także żadna laleczka nie ucierpiała na tym odcinku. Ale tutaj dodaję totalnie 100 na 10, wygryw dzisiejszego odcinka, na pewno nic tego nie pobije i uważam, że to jest najlepsza rzecz z Chińczyka, jaka kiedykolwiek komukolwiek się trafiła, nie? Nawet Paweł nie trafił nic tak fajnego. Wiecie co, te klocki zostawię na koniec odcinka, a teraz przejdźmy do slajma za 7 zł. Wygląda smakowicie. Wzięłam go ze względu na to, bo wygląda tutaj, jakby można było go nadmuchać. Jest to jakiś super slime, widzę brokat, jakieś tu kuleczki, no i chyba będzie można go dmuchać. I podobno jeszcze do tego strzela, także może zastąpi mi tą poduszkę z zestawu prankstera. No tego się nie spodziewałam, że te kulki będą wylatywać. To przepraszam bardzo, jak ja miałam to otworzyć. Ale zobaczcie, jak słodko wygląda ten pająk pośród kulek. Naprawdę mega urocze. Jednorożec też robi dobre wrażenie. Otwiera się jak jogurcik. Dobra, wieczko ciężko schodziło, ale okej. Pierwsze co ukazuje nam się piękna, brokatowa galareta. Ja, śmieszne. No dobra, i co? Mam połączyć te dwa kolory w jeden? I zrobi się taki jasny. Ale nie widzę tutaj żadnej słomki do dmuchania, więc może coś mi się pomyliło. Okej, będzie pierdział? Nie no, ewidentnie nie wydaje żadnych dźwięków, ewidentnie nie można go nadmuchać, ale jest fajny, bo nie lepi się rąk, jest taki stretchy, stretchy, sprężysty. Zobaczcie, tutaj pizzkę zrobiłam slajmową. Kto ma ochotę na slajmową pizzkę, pisze, zamawiam pizzę w komentarzu. Nie no, ale bardzo fajnie to wygląda, powiem wam, że no nie wiem, no po prostu fajny slajmik i tyle. Nie jest jakiś nie wiadomo jak niezwykły, ale oceniam 8 na 10. Dałabym 10 na 10, ale spodziewałam się, że będzie wydawał dźwięki, a nie wydaje, no i nie można go nadmuchać, a na opakowaniu tak to wyglądało. Chowam z powrotem do kubeczka, fajnie sobie sam powoli tam wskakuje. Okej, dobra, daję 9 na 10. Moi drodzy, popełniłam kolejnego faila, bo zapomniałam, że te prześliczne gniotki kosztowały 8 zł. Także teraz czas na gniotki. Zobaczcie, tutaj jest gniotka LOL Surprise. Bardzo mnie przyciągnęła, bo ma śmieszną twarz, jednocześnie jest jednorożcem. Nie wiem, co to jest za outfit, ale nie mogłam sobie odpuścić. Ostatnio zauważyłam, że jest bardzo duży hype na gniotki, że ludzie się nimi wymieniają i tak dalej, i tak dalej. Także byłam ciekawa, co z tym chodzi. Jeśli ktoś chce potradować, tutaj mamy legendarną gniotkę LOL Surprise, wersja Unicorn. Piszcie wasze oferty w komentarzu. Jest jeszcze jedna gniotka, która po prostu uważam, że jest przesłodka. Nie, to nie jest dupa, <laughs> chociaż tak wygląda. To jest brzoskwinia.
Nie wiem, jakby nie mam doświadczenia z gniotkami, więc nie wiem, czy te są fajne, czy nie fajne, czy gniotą się odpowiednio, czy jakoś nie tak, ale oceniam je 9 na 10. 9, bo jakby ten LOL mógłby być bardziej dopracowany, ale przez to, że jest taki niedopracowany, to w sumie jest śmieszny, więc 9 na 10 będzie git.
Piszcie w komentarzu, czy wy macie jakieś gniotki.
Mam tutaj też coś dla fanów Minecrafta. Mój ulubiony szkieletor. Tak naprawdę właśnie najbardziej znienawidzony. Nie wiem, czemu tutaj mam miecz. Kojarzę, że szkieletory chyba strzelają z łuku. Kto oglądał film, jak Paweł uczy mnie grać w Minecrafta, ten wie, jak bardzo przeraża mnie ten knypek. Przecież tu jest woda.
Zatamuj ją tam.
Spaduwa! Ja tu ledwo idę, Paweł. Spaduwa!
Wal go! Na łeb go!
Są to również klocki. Uuu, to wygląda tak artystycznie, trochę jak rury hydrauliczne, że mam ochotę to tak zostawić. No i proszę, szkieletor jak się patrzy. Powiem wam, że jakby taki był w grze, to chyba krzyczałabym jeszcze głośniej, bo to dopiero wygląda przerażająco. Jeszcze tylko dam mu jego broń i kosę. Od kiedy szkieletory w Minecrafcie mają kosę? Nie, proszę, nie! Odpadła mu ręka. No dobra, słuchajcie, ja to tak zostawię. W takiej wersji daję 10 na 10. Mam też Huntera, który jak go kupowałam, myślałam, że to jest creeper, to zielone coś mnie zmyliło. Czy to wszystko to są oczy? Jakby ktoś może objaśnić mi tą postać, czy to jest świnka, czy to jest creeper, czy to jest w ogóle, czy taka postać jest w Minecrafcie, czy jest to jakaś abstrakcja wymyślona w Chinach. Gościu ma obcęgi, jest grubo, jest grubo, powiem wam, że jest grubo. Ciekawe, jak to będzie w środku. A widzicie, już jest prawie poskładany. Także ten szkieletor to wyjątkowo był taki jak rury hydrauliczne. Bardzo mi się on podoba. Serio. Mówiłam już, że daję 10 na 10? Jak nie, to nawet jeszcze bym dodała jeden punkt. 11 na 10 dla szkieletora. Ale zabierzmy się za naszą świniokriperkę. No dobra, to było mega proste, bo kilka rzeczy trzeba było ze sobą połączyć. Fajnie to wygląda. Bardzo uzbrojona jest ta postać. Piszcie mi, kto to jest i czy w ogóle istnieje w Minecrafcie coś takiego. Łącznie te rzeczy oceniam bardzo dobrze. Jakby drugie miejsce po latającej laleczce LOL. I nawet do zestawu była dołączona pomocna dłoń, więc naprawdę super. W razie jakby, nie wiem, mi się jakaś zgubiła. A tutaj właśnie mi się zgubiła, to ciekawe, czy ta będzie pasować. Niestety nie pasuje, to chyba sprawa dla syrenki Smoky Eye.
Czy ktoś mnie wzywał?
Ty chyba nie jesteś syrenką. Chociaż jest tu napisane mermaid i jest narysowana syrena, także coś tu ewidentnie poszło nie tak. Czyżby to była syrenka Smoky Eye zanim została syrenką? Nie wiedziałam, że kiedyś była prawdziwą dziewczynką, ale od zawsze miała zamiłowanie do szalonego makijażu. Tutaj chyba dopiero uczyła się robić smoky eye. Nie wiedziałam, że była taka z niej elegantka, ale dziewczyno, weź coś lepiej zjedz, bo jesteś niesamowicie chuda i myślę, że jakby laleczka LOL odpaliła swój helikopter, to wiatr z jej śmigieł by cię zwiał chyba do Radomia.
Uuu, super, uwielbiam Radom. Odpalaj te skrzydła, chętnie odwiedzę moją ciocię.
Okej, sama tego chciałaś.
Martyna, czemu kupiłaś dwie niedoszłe syrenki, pytacie? No, dlatego, że chciałabym dać jedną Pawłowi w prezencie. Chyba to jest oczywiste. No, słuchajcie, zabawy było co niemiara. Została mi ostatnia rzecz, czyli złożenie lekcji plastyki do kupy. Tutaj jest tyle elementów, że zajmie mi to 5 godzin, dlatego zostawiam to sobie na koniec. Jest tu mega, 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 mega dużo elementów. Ja na co dzień nie składam klocków raczej, więc <laughs> domyślam się, że niektórzy z was robią zamki z Lego i wielkie konstrukcje, ale dla mnie to jest dużo. Dobra, słuchajcie, wpadł Paweł Malinowski, więc po pierwsze, łap prezent dla ciebie.
Wow! Czy to syrenka z półki jaj, zanim stała się syrenką?
Tak, zgadza się. Jesteś zadowolony z prezentu?
Tak, ja tak po 3 na 10. O, jaka ładna, co ona ma z oczami? Czy to są lasery?
Tak, strzela laserami, uważaj.
Jo! Nie, nie wierzę. O! To jest Terminator!
No jest naprawdę dobra, a wiesz, że kosztowała 29 zł?
Podoba mi się. Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz więcej takich fajnych rzeczy. Dobra, ja teraz idę.
Pa!
Pa! Pa, widzowie.
Dalej tu jesteś.
Aha.
Coś mi tu do końca nie poszło, także musicie mi wybaczyć, nie jestem dobra w te klocki, ha, ha, ha. Zostały mi takie elementy, ale już po prostu nie jestem w stanie tego ogarnąć, także sobie daję 4 na 10, jeśli chodzi o składanie, a tej zabawce 7 na 10, bo powinno to być trochę prostsze. I tym akcentem...
Kończymy ten odcinek!
A właśnie, zapomniałam o LOL Surprise'ach na palec, zobaczcie, to jest gżdyl!
Nie zapominaj o mnie!
Właśnie, mam tutaj dwa lole na palce. Uważam, że można śmieszne tutaj przedstawienia nimi odgrywać.
Widzę, że masz fajny owoc na koszulce. Ja też mam owoc na koszulce. To chyba jakieś przeznaczenie. Stary, mam pomidora na koszulce. To nie owoc. Jak to? Pomidor to jest owoc. Sprawdź sobie w internecie. Ale pomidor daje się na kanapkę. Nie zmienia to faktu, że według biologii, ekologii i wszystkiego jest to kwalifikowane jako owoc. A jesteś mądry. To co, umówimy się? Dobra, zróbmy razem sałatkę owocową. Woo!
A tutaj macie poprzedni film, jeszcze inny film na środku subika i do zobaczenia.